Tym razem mamy wykazać, że jest to liczba całkowita. Czyli najpierw zapiszmy to sobie w ten sposób, że mamy tak 5 przez pierwiastek z 5 odjąć pierwiastek z 5 przez 1. No i tutaj mamy dwa ułamki zwykłe, czyli żeby wykonać odejmowanie ułamków zwykłych, musimy mieć taki sam mianownik. No i wspólnego mianownika poszukamy w ten sposób, że pomnożymy przez siebie te dwa mianowniki, czyli pierwiastek z 5 razy 1 to będzie pierwiastek z 5, ale może to jeszcze sobie dwa razy zapiszmy. Odjąć pierwiastek z 5 razy 1. No i teraz, co nam się pojawi w liczniku? To dokładnie tłumaczyłam w poprzednim zadaniu, więc do tego możecie sobie wrócić. Zobaczcie, jeżeli w tym mianowniku miałam pierwiastek z 5, no to o co powiększyłam, czyli w jaki sposób rozszerzyłam ten mianownik? Otóż pomnożyłam go przez 1. Czyli jeżeli mianownik rozszerzyłam przez 1, to znaczy, że licznik także muszę rozszerzyć przez 1, a 5 razy 1 to będzie 5. Tutaj mieliśmy jedynkę, czyli ten mianownik rozszerzyliśmy o pierwiastek z 5, czyli licznik także rozszerzamy o pierwiastek z 5, czyli pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5 to będziemy mieli w drugim liczniku. Czyli teraz mamy tak, 5 przez pierwiastek z 5 razy 1 to po prostu pierwiastek z 5. Pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5 to pierwiastek z 25 przez pierwiastek z 5 razy 1 to będzie pierwiastek z 5. No i teraz, jako że mamy taki sam, mamy wspólny mianownik, to możemy sobie wszystko zapisać na jednej kresce ułamkowej, czyli mianownik pozostaje, a tu mamy 5 odjąć, pierwiastek z 25 to będzie 5, czyli 5 odjąć 5 to będzie 0, a 0 przez pierwiastek z 5 da nam 0. My mieliśmy wykazać, że to będzie liczba naturalna, no i faktycznie 0 jest liczbą naturalną, co należało dowieść.